Na sali w Chełmku gościła drużyna zajmująca czwarte miejsce w tabeli. Zawodniczki zespołu Vistal Łączpol Gdynia nie dały szans SPR-owi Olkusz na wygraną, chociaż przez pierwszych 30 minut wynik pozostawał sprawą otwartą. Faworytki tego spotkania sprawiały wrażenie mocno zaskoczonych na początku meczu. Olkuszanki nie ułatwiały im zadania i grały jak równy z równym. Po 6 minutach prowadziły miejscowe z wynikiem 3-1. Ola Giera była praktycznie nie do zatrzymania. Gdynianki trochę przyspieszyły i odrobiły stratę. Niestety z nawiązką, Olkuszanki się nie poddawały. Spokojne i przemyślane akcje owocowały bardzo wyrównanym wynikiem na tablicy przez całą pierwszą połowę. Widać było, że obie drużyny zdecydowanie postawiły na obronę. Na 4 minuty przed końcem pierwszej połowy był remis 9-9. Utrata kolejnych dwóch bramek to efekt dwóch szkolnych błędów strażniczek. Pierwsza połowa zakończona wynikiem 9-11 była nadzieją na to, że ten mecz uda się wygrać. Niestety radość okazała się przedwczesna.
Myślę, że pierwsza połowa na pewno była bardzo zacięta. Zespół Olkuski walczył bardzo dzielnie, pomimo tego, że niestety nie jest w play-offie, nie załapie się do ósemki czołowej, ale walczy tutaj z Gdańskiem, który ma praktycznie zapewnione czwarte miejsce. No chyba że dzisiaj przegra, a Zgoda wygra w Piotrkowie, to wtedy jest szansa, że się mogą zamienić miejscami, ale no myślę, że tutaj na pewno na pochwałę zasługują dziewczyny z Olkusza za to, że walczyły całą tą pierwszą połowę, całe 30 minut. Może trochę szkoda niewykorzystanych sytuacji, które były gdzieś tam rzutów z drugiej linii, ale no, trzeba powiedzieć sobie, że przeciwnika mają dzisiaj bardzo dobrego i tutaj z najwyższej półki.
Podczas drugiej połowy można było mieć wrażenie, że na parkiet weszła zupełnie inna drużyna niż podczas pierwszej połowy. Różnica w poziomie gry Olkuszanek i Gdynianek była uderzająca. Lwicom ewidentnie brakowało pomysłu na grę. Próbowały przedzierać się przez wysoki mur Gdynianek, zamiast spróbować zagrać skrzydłami. Brak reżysera w olkuskim zespole momentalnie wykorzystały dziewczyny z Pomorza. Na 3 zdobyte przez gospodynie bramki przyjezdne odpowiedziały 15. Ostatni mecz rundy zakończył się dla naszego zespołu porażką 18-30. Jakby tego było mało, to w 45. minucie spotkania poważnej kontuzji kolana doznała rozgrywająca Agata Czekaj. Nie jest to dobra wróżba przed zbliżającym się pierwszym meczem rozgrywek play-out, bo sytuacja kadrowa naszej drużyny nie jest najlepsza.
Pierwsza połowa no jeszcze w miarę, natomiast druga połowa to już rzeczywiście porażka. Widać, że gdynianki no zdecydowanie odskoczyły od naszych zawodniczek. Jakieś fatum może krąży w naszej drużynie, kontuzja Agaty Czekaj. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No myślę, że Agata wróci do gry, jest przecież twardą, silną zawodniczką.
Dzisiaj właśnie był taki mecz, gdzie powinniśmy te skrzydła bardziej wykorzystać, bo blok był dość wysoki, 1,90 m tam, no dziewczyny nie umiały się przebić przez ten blok. No i właśnie trzeba było te skrzydła dzisiaj chyba wykorzystać.